No, dmuchamy. Ala, dmuchaj świeczkę. Dmuchasz? <laughs> No to ja, za, ja zdmuchnę za was.
Brawo!
Mama ma parę.
Sto lat.
Sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
A kto?
A kto? Hania?
I Ala!
I Ala.
Brawo!
Dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się na urodzinach moich dwóch córeczek, Ali i Hani. E, bardzo chciałam podziękować wszystkim przybyłym gościom e, za tort, bardzo piękny tort, e, za wszystkie prezenty. Również chciałam podziękować wszystkim, którzy dorzucili e, swoje trzy grosiki do kawiarenki, która była organizowana w szkole podstawowej numer jeden. Generalnie wszystkim dziękuję za pamięć, ponieważ wiadomo, że jak są malutkie dzieci, no to y, wszyscy chętnie pamiętają i pomagają, a niestety tak to jest, że y, im bardziej są duże, no to jakoś każdy myśli, że, że już jest dobrze, tak? Także ja bardzo dziękuję za pamięć i za całe dobro, które od